Raz, dwa, trzy, dzień dobry.
Dzień dobry.
Ale mam dzisiaj fryzurę jak stary punk po obudzeniu się po pierwszej nocy na Jarocinie. Po prostu zobaczcie, coś leży, a tam chyba jakąś łysinę widać. Co tam lepiej na TikToku widzicie, jakaś łysina jest, czy nie ma? Nie wiem. Dzień dobry wszystkim. Co to my mamy? Wtorek, nie w środę dzisiaj już mamy. Dzień dobry. Grzesiu tu się pierwszy wybił na prowadzenie. Dzień dobry. Moment, bo coś mi się tu pokazało.
Zobaczcie, mój mąż narzeka, ja nie narzekam, mam włosy puszyste, dużo mam włosów.
Dzień dobry, witam tam.
O,
Bo używa chemikaliów do tego, a ja nigdy takich rzeczy nie będę używał.
jakich chemikaliów? Nic nie używam, myję włosy dzisiaj szamponem z wianka.
Dzień dobry. A to w sprayu co było?
W sprayu?
No tak tylko, tak tylko.
A to tylko tak, tylko tą grzywkę tak lakierem, tak delikatnie, żeby mi nie opadały na to.
Wszyscy mamy tak tylko. Żebym ja czegoś w sprayu nie musiał używać, żeby mi nie opadało.
No.
Dzień dobry, cześć, cześć, cześć. Jest Aldona, dzień dobry. Zacząłem się przyzwyczajać, że Aldona jest z YouTube'a.
A czy ktoś jeszcze jest na tym YouTubie? Słuchajcie, napiszcie.
No Patryk. No. Dzień dobry w pochmurny dzień.
Aj, Patryk.
A u nas przyjemnie, Pani Mario. Dzień witam, witam.
Jak u nas jest ciepło dzisiaj, słuchajcie, fajnie jest.
Dzień doberek, Beatka, jest Ewa. Jest. Nie bardzo widzę, co to jest za ten, ale jest. Dzień doberek. Z chłodnego Podlasia. Dzień dobry.
U nas dzisiaj ciepło jest, słuchajcie, naprawdę na jeden rękaw dzisiaj, no.
Witam, witam pana. Dobry. Witam cieplutko, witam, witam, witam. A się zbierajcie, zbierajcie. Jest Jolanta, witam, jest Anka, dzień dobry, dzień dobry, Patrycja, dzień dobry. Dobra, jedziemy. A ja zacznę od dowcipu.
Witamy TikToku, witamy Was serdecznie.
Ja zacznę od dowcipu, bo ja akurat miałem ciężki wczoraj, jakiś tak, zasnąłem w ubraniu, taki ciężki dzień był. Rano mój mózg jeszcze nie pracuje, a wieczorem jestem zmęczony. I niestety mój mózg już nie pracuje. Jest nadzieja na produktywną pracę tylko w południe, ale wtedy akurat jem. Co?
Trudny dowcip. Tak no tak, wiesz, rano, tak z rana od razu. Pracuję, nie pracuję, tak, a później pracuję.
Ech, tak, trudny dowcip. Dobra, mamy 11 października, środę, imienin obchodzi Aldona oraz Brunon. I do tych dwójki dokoptowali jak zwykle cały szereg innych solenizantów. A tu moja, zanim widzę, że tu moja córka cały czas pisze już ze szkoły, bo poszła do szkoły pół chora i już pisze, że nie pozdrawia ze szkoły, czyli już tam jej się coś nie podoba, ale ona mówi, że nie muszę odpisywać na jej ten, bo ona sobie takiego bloga prowadzi prywatnego, że informuje, co jej tam w życiu się stało. Ale dobra, kontynuując. Aleksander Andronik, są to jakieś Androniki? Burchard Dobromiła do Maczaja.
Do Maczeja.
Emanuel Emil Emilian Firmin Gardomir Gromisław Maria znowu Marian Placyd Probus Zenaida.
Tak.
Ty, ja wiem, jak powstało imię Zenaida.
Jak?
Facet wraca w sobotę wieczorem i żona do niego dzwoni, a on mówi: Zenaida!
No, <laughs>
<laughs> Październik spoczynku nie chce dać, każe orać, każe siać. Tak. Słońce stało 6:52, zajdzie niestety już o 17:52. Antoni de Saint nawet nie próbuje. Gdy jest bardzo smutno, to kocha się zachody słońca. No i dzisiaj są dwa nietypowe święta, możemy się spodziewać wielu ciekawych rzeczy, bo dzisiaj mamy tak, dzień wychodzenia z szafy, czyli chodzi o to, że ludzie homoseksualni robią tak zwany coming out, czyli ujawniają swoje preferencje seksualne, więc dzisiaj możemy spodziewać się kilku może coming outów, może na Facebooku ktoś Tak, nasza firma jest przyjazna generalnie wszystkim, także u nas coming out może robić każdy i kupować może każdy. My naprawdę nie mamy z tym żadnego problemu i to nie tylko na poziomie seksualnym, ale także każdym innym. Ja mam problem tylko w jednym miejscu, ale to mieliśmy przez tydzień o tym nie gadać. Także spoko. I dzisiaj jest Dzień Dziewczyny. Nie wiem, czy to jest połączone.
to mam święto dzisiaj.
Dziewczyny!
<laughs> A to może być starsza dziewczyna.
Ja będzie tak, mamy, to ci powiem.
No. A co to znaczy dziewczyna?
Na pewno nie ty.
Jaka jest różnica między dziewczyną a kobietą?
Wiek.
Powiedz. Wiek.
No.
No ja się czuję na 18.
Ja ci mogę po angielsku powiedzieć girl, girl, woman.
<laughs>
Na pewno nie jesteś girl. A sąsiedzie, coś pan tak wczoraj wieczorem wrzeszczał na żonę, bo nie chciała powiedzieć, na co wydała wszystkie pieniądze. A dlaczego pan jeszcze głośniej wrzeszczał dziś rano? Bo w końcu powiedziała. No. Co wy tam jeszcze piszecie? Czekajcie, bo pies mi już przeszkadza na dzień dobry.
Czekaj, czekaj, tutaj gdzieśmy byli? O, gdzieś, aleście się rozpisali.
Niżej byliśmy, gdzie ty jedziesz.
No gdzie jadę? Ty zawsze wiesz lepiej, gdzie jadę. Ona się śmieje, ostatnio oglądaliśmy fragment jakichś rolników czy coś tam w telewizji, ona się śmiała, bo kobieta sterowała facetem, a facet już musimy, że miał dobre 70 lat, siedział cicho. No ja mam jeszcze niecałą 50, więc ja jeszcze nie potrafię siedzieć cicho, kiedy żona próbuje mną sterować, bo ona przez 25 lat małżeństwa się nie dowiedziała, że mną się sterować nie da po prostu, nie? <laughs> Witam, witam z Niemiec, ja. Guten Morgen, Elisabeth, guten Morgen. Pięknie wyglądacie. Znaczy jest psem, nie?
Dzisiaj zaspaliśmy, no.
No. Dzień dobry, bo tak, bo ja później stałem, no. Dzień dobry, pozdrawiam i co tam u nas pada?
Tak.
U Wiesławy pada. Tak czy inaczej, Renia pięknie, no tak, ale nie jest dziewczynką. Dzień dobry.
Ja się czuję.
Dziewczynki to są te, które są trochę nieodpowiedzialne. Witam, bo nie znają życia.
No widzicie, no nie umiem być nieodpowiedzialna, no.
Dzień dobry, dzień dobry. Ty akurat to potrafisz, ale nie w tej kwestii. <laughs> Witam. Chodzi o życie całkowicie. Witam, witam, dzień dobry, Scelowa. No tak, tak, dzień dobry. Ale jest ten mąż miły. No Ewa, no my jesteśmy normalni. Ja nie będę udawał kogoś innego na ekranie i tak dalej, nie? Fajna, no takie. To były kiedyś dziury, ona powklejała takie różne dziwne rzeczy. Wszystkie są dziewczyny kobietami, każda się czuje. Kobietami jesteście i nie dziewczynkami, naprawdę. Ja tu nie mam ani na transmisji, ani jednej dziewczynki. Może tam na TikToku, który moja żona oddaliła tak daleko, że ja po prostu ledwo was widzę.
Słuchajcie, dzisiaj będzie bardzo krótko, powiem o podbiale pospolitym. Podbiał pospolity, który kwitnie i zbiera się go na wiosnę, wczesną wiosną.
Ja się jeszcze raz wtrącę. Jak moja żona mówi, że będzie krótko, to będzie długo, tak u dentysty.
Nie,
Jak mówię, nie będzie bolało, wiecie, co się potem dzieje.
nie, słuchajcie, nie wiem, bo bardzo stare ziółko, bardzo dużo osób zna podbiał, tak? Stare ziółko, podobne do mniszka lekarskiego, kwiatki ma bardzo podobne do mniszka lekarskiego. I powiem Wam, że u nas w Wielkopolsce, znaczy ja nie umiem zbierać podbiału, nie umiem, słuchajcie, nie widzę, nie widzę, ale właśnie przeczytałam artykuł doktora Różańskiego i on też mówi, że jak mieszkał w Krośnie, to tam podbiału było bardzo dużo, przeprowadził się do Poznania, w ogóle nie umie znaleźć podbiału.
Kto się przychodzi do Poznania?
Znaczy, nie wiem, chyba jakoś tam chwilowo mieszkał w tym.
Doktor Różański żyje...
W Poznaniu mówi, że faktycznie w Poznaniu nie ma podbiału. No po prostu nie ma, tak? Nie ma niektórych ziółek, tak jak nie widzę piołunu, tak?
No nie ma.
Tak jak nie widzę kocanki włoskiej, <clears throat> no niektórych ziółek nie widzę.
Kocanka jest.
<coughs> Dobra.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
No i co z tym podbiałem? Bardzo dobre, stare ziółko, z którego wykorzystujemy i korzeń, i liście, i kwitnące żółte kwiatki. <clears throat> Przepraszam bardzo.
Ma bardzo tam szeroki skład, już o tym nie będę gadała, ale ja powiem o najważniejszych rzeczach. Podbiał jest bogaty w śluzy o działaniu osłaniającym, powlekającym, rozmiękczającym, łagodzi kaszel i jest przeciwzapalny. Tak, i jest przeciwzapalny. Działa antybakteryjnie, przeciwwirusowo, rozkurczająco, przeciwastmatycznie, wykrztuśnie, przeciwzapalnie, przeciwobrzękowo i uspokajająco, tak? Świeże ziele, sok z ziela, napar stosowany jest też do okładów na trudno gojące się rany, wypryski, ropnie, ropne pryszcze, krosty, krwiaki, opuchlizny po kontuzjach, tak? Czyli też można go zewnętrznie używać. Podbiał też, wyciąg z podbiału też jest używany w kosmetykach i firma Wianek ma świetne mleczko do demakijażu, które właśnie ma wyciąg z podbiału. Jest bardzo dobre i chyba jeszcze mają, ale nie mam na półce, też do higieny intymnej chyba z podbiałem oraz mają żel pod prysznic też z podbiałem. Akurat nam się skończył. Akurat nam się skończył, ale też właśnie w kosmetykach też ten podbiał można znaleźć. No ale najbardziej, najbardziej ze wszystkiego znacie syropy z podbiału, różne tabletki do ssania, bądź herbatki z podbiału, tak? Bądź herbatki z podbiału. I teraz tak, tutaj w papatce znajdziecie liść podbiału, o, który można zaparzać i sobie popijać, bądź kwiat podbiału. Z flosa jest kwiat, tak? Słuchajcie, można je pić, chociaż na opakowaniu tego zioła jest napisane do kąpieli. I jak najbardziej przy skórze atopowej, łuszczycowej można to zaparzać i w tym się kąpać, tak? Kwiat podbiału, tak? Co jeszcze? Takiej herbatki z podbiału nie wolno zażywać dłużej niż 6 tygodni, tak? Absolutnie nie mogą jej używać kobiety w ciąży i matki karmiące. A tak to wszyscy sobie mogą taki napar z suszu robić. Jedną, dwie łyżeczki suszu zaparzamy szklanką, słuchajcie, wody bądź mleka. Z mlekiem nigdy nie próbowałam, ale takie przepisy są. Słuchajcie, 20 minut parzymy i potem można dosłodzić sobie jakimś sokiem, można dosłodzić miodkiem, tak, cukrem, czy tam, czym tam chcecie. Można dodać jakiegoś anyżku, tak. No i sobie w kaszlu, w przeziębieniu, tak, w anginie, zapaleniach płuc, zapaleniach oskrzeli, taki podbiał, taką herbatkę popijać. Taką herbatkę popijać. My jeszcze tutaj w papatce, aha, jeszcze są takie tabletki do ssania z podbiałem. Ja mam tutaj takie karmelki, które mają w składzie właśnie tymianek i podbiał. Takie właśnie do ssania przy Przeziębieniu górnych dróg oddechowych, tak? Także chcę, żebyście wiedzieli, że jest takie ziółko jak podbiał, bardzo stare ziółko, jedno z najstarszych, słuchajcie. Podbiał jest starym lekiem ziołowym. Ziele podbiału zostało wpisane do Farmakopei Polskiej Królestwa Polskiego w 1817 roku, tak? No i potem tam dalej. No, w medycynie ludowej stosowano dawniej także kłącze z korzeniami oraz same koszyczki, tak? Także tutaj można wszystkiego używać. Także o. Tak, można pić podbiał, można zaparzyć, ale można też przemywać twarz, przemywać ciało, łuszczyca, atopia. Słuchajcie, ropne wykwity, trądzik, bardzo fajnie też pomaga. Jak znajdziecie w kosmetykach, ja bym musiała poszukać, bo mi się wydaje, że my jeszcze jakieś kosmetyki mamy z tym podbiałem, tylko tak wiecie, szybko, akurat tutaj to mleczko do zmywania demakijażu znalazłam. Ono jest bardzo fajne, nawilżające. Jak ktoś lubi mleczka, to o, proszę bardzo. Pani Renata,
No nie ma Ani w ogóle, wiesz co, nie ma Ani, która tu dowcipy zawsze opowiada.
no właśnie.
No.
Dzień dobry, dzień dobry.
No.
Pani Renata wita nas z Lemgo. A gdzie jest Lemgo, Pani Renato? Ja się przyznaję, bo nie wiem.
No.
Ja muszę wiedzieć. Dobra, muszę wiedzieć, bo jestem kobietą i muszę wiedzieć.
Muszę. <laughs>
Słuchajcie, tak?
No.
Czyli zastosowanie, stany zapalne układu oddechowego, kaszel, przeziębienia, stany skurczowe dróg oddechowych, także na tle alergii, tak?
Ale mam.
Infekcji, grypa, astma, pobudza wentylację płuc. O, proszę bardzo.
Tak odnośnie muszę wiedzieć. Jestem na kolejnym kursie zielarskim i tam jest taka grupa osób, nie wiem jak to się nazywa, czat taki na Messengerze. Jak zobaczyłem, co się dzieje, próbowałem zaproponować, że jakiś regulamin stwórzmy, o czym tu będziemy rozmawiać. To się panie oburzyły, że one nie lubią żadnych ograniczeń, po czym zaczęło się, że ja mam takiego kotka, a ja mam takiego. Myślałem, że zwariuję po prostu, nie? Mamy grupę stworzoną pod zielarzy, a panie się wymieniają zdjęciami kotków. I tak właśnie jest z paniami, bo one muszą wiedzieć.
No, bo muszą wiedzieć, no kobieta musi wiedzieć wszystko od A do Z, nie?
A trądzik pomaga co to.
No.
Tutaj pani Renata ci podpowiada, gdzie jest ten...
Aha, w Niemczech, to pozdrawiamy.
A Bon wiesz gdzie jest?
I Bon wiem też w Niemczech.
I ja.
Dużo, tak, bardzo dużo klientek mamy z Niemiec, bardzo dużo osób z Niemiec się do nas odzywa, tak? Chyba najwięcej, słuchajcie. No.
Bony kiedyś były.
No.
No. Coś jeszcze?
No, wczoraj dostaliśmy, słuchajcie, zaproszenie.
Co dostaliśmy? Co dostaliśmy? A nie mów o tym, nie.
Zaproszenie. <laughs> Ale dobra, nie powiemy.
Bo nie warto. Dobra, słuchaj.
Bo miało nie być w tym tygodniu takich rzeczy.
Bo nie miało być w tym tygodniu, no. Ale dobra, nigdzie nie jedziemy, jesteśmy u nas w Papatce, tutaj się czujemy najlepiej. No. Zapraszamy Was na transmisję sprzedażową o godzinie 10 i o godzinie 15, tak. Szmatki, papatki też dzisiaj będą, także Was serdecznie zapraszamy, tak. No i do usłyszenia. Czy jeszcze mój mąż jakiś kawał powie?
Nie? A wolisz, przepraszam, taki o tobie, przyrodniczy o tobie,
O mnie, no opowiedz, co ty możesz o mnie opowiedzieć.
no to będzie, to dokładnie było, zdarzyłoby się u nas w domu. Siedzi Marek, ogląda film przyrodniczy, a tam walczą dwa żuczki. W końcu jeden z żuczków zwycięża, no i zaczyna kopulować z samiczką. Na to wpada Renata. Jak zwykle nie ma nic ciekawego w telewizji, tylko przemoc i seks.
No, no. Tak, zgadza się.
No, czy w końcu się...
Nie lubię filmów o zabijaniu. No.
To były dwa żuczki, to był film przyrodniczy, Boże.
Ale to tak.
Ona taka jest, uwierzcie mi, ona taka jest.
<laughs>
Jak się pojawia cokolwiek w filmie, nie mam innych filmów niż takie nudne opery mydlane, jakieś takie, kurczę, co mogę nie oglądać, jakieś takie M jak coś tam, nie, po prostu tragedia. No. Nawet komedii nie mogę z nią zobaczyć, bo tam na pewno coś się wydarzy. No. Dobra. Jak zacząłem tylko a co to? A nie, nie ma, nie. Nie będziemy kończyć. To co? Nie ma Ani, nie ma dowcipu.
Pozdrawiamy.
Widzimy się o 10.
O 10 się widzimy. Pa, pa, cześć.
Cześć, hej.